Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem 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 i Marek e, e, Puma. To są moje dwa kanały, na których nagrywam jed-, mm, gry. Z tym, że jeden kanał, czyli Marek Puma, jest głównie poświęcony Minecraftowi, natomiast kanał Marek Puma siedem siedem jest tam wiele gier, które e, mnie cieszą, które mnie bawią, które mnie interesują, aczkolwiek niewiele o nich omawiałem, jak dziś omówię e, Fortnite Battle Royale z Wikipedii, czyli wolnej encyklopedii. Z uwagi na to, że rozmowa się toczyła na w grze World of Tanks, dlatego też między innymi widzicie zakładkę World of Tanks. Drodzy mili, przede wszystkim dziękuję za subskrypcję, łapki w górę oraz komentarze. I jestem bardzo ciekaw, ilu z tych zagorzałych graczy w Fortnite miało tą rzecz wiedzę. Oczywiście liczę na waszą szczerość w komentarzach. Wiecie, nieszczerość zaraz wyjdzie, prawda? A więc nie ma sensu się samemu okłamywać. Ja powiem tak, że przyznaję się, iż część wiedzy, która jest zawarta w tejżeż e, treści, którą tu widzicie na monitorze u siebie, e, część wiedziałem od e, youtuberów, którzy już wcześniej e, omawiali grę e, na swoich kanałach. Ja ich nie będę wymieniał, z uwagi na to, że mnie o to nie proszono, więc nie będę się im, że tak powiem, w content wtłaczał, czy po ich plecach wszedł, bo to nie ten sęk. Uwielbiam szczerość i mea culpa, moja wina. Przyznaję się bez bicia, co do mojej wiedzy na temat Fortnite'a, była z deka mówiąc uboga. Nazwy oczywiście, drodzy mili, które nie będę w stanie się wysłowić, zostawię wam do e, przeczytania sobie. Oczywiście link do tejżeż wiedzy jestem w stanie wam udostępnić, natomiast do tamtej wiedzy, czyli tej wiedzy pantoflowej, która e, wczoraj się okazało na live'ie, była storpedowana przez e, osobę e, hakerską. E, no, e, na dzień dzisiejszy muszę prosić o udostępnienie tejżeż wiedzy. I ona e, w ramach Z tego co mogę powiedzieć z tej wiedzy pantoflej, z tej strony, to zostało bez upoważnienia tej tamtej strony. Nie mogę sprzedać wam linku, czyli wstawić w opisie materiału. Za wyrozumiałość z góry dziękuję. Czyli jedziemy. Fortnite Battle Royale, komputerowa gra wieloosobowa z trybem rozgrywki Battle Royale, um, czyli opracowana i wydana przez EpicGames dwudziestego szóstego września dwa tysiące siedemnastego roku na platformie Windows. E, I tutaj moc O S, i tutaj <laughs> niestety rodzina unika Unixowych systemów operacyjnych produkowanych i rozprowadzanych przez Apple Incorporated. Ok. E, PlayStation cztery, Xbox One w dwa tysiące osiemnastym roku. System operacyjny Apple Incorporated dla urządzeń mobilnych iPod oraz obecnych nazwą funkcji od siódmego czerwca dwa tysiące dziesiątego. Wcześniej system był znany jako system ten bazuje na systemie operacyjnym. No, no i właśnie tak. Dobra. Nintendo Switch, Androidy oraz w dwa tysiące dwudziestym roku na Xboxie serii X i PlayStation pięć. Gra jest dystrybuowana za pośrednictwem dystrybucji cyfrowej w modelu, modelu płatności występującej w grach komputerowych, nie wymagających kupna lub płacenia abonamentu. Fortnite Battle Royale jest pochodną gry komputerowej Fortnite. Um, w formie wczesnej dostępu była dwudziestego piątego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Zawiera tryb współpracy. Symulator. Komputerowa gra survivalowa, podgatunek komputerowej gry akcji, którego rozgrywka najczęściej cechują otwarty świat, a zadaniem gracza jest przetrwanie.
Z możliwością otworzenia różnych struktur. Produkcję i wydanie. Produkcję i wydanie. Podciągniemy sobie bardziej. Produkcję i wydanie. Pierwsze, pierwsza wzmianka o grze została przedstawiona przez EpicGames w dwa tysiące jedenastym roku. Gra miała być kombinacją Minecrafta i tejżeż gry, która była w, wydana w dwa tysiące ósmym roku, a przez tą spółkę, którą widzicie w nazwę, w dwa tysiące dziewiątym roku ukazała się jak jej kontynuacja. Ok. Pomysł na tryb Battle Royale powstał po wydaniu gry, czyli P U B G, drodzy mili. Zaczerpnięty pomysł od P U B G, który osiągnął w dwa tysiące siedemnastym roku dużą popularność. Wiedząc, widząc szybki wzrost liczby graczy i komercyjny sukces gry, EpicGames pierwotnie wydał grę jako część płatnej gry Fortnite, po czym zmienił wersję na model Free Play finansowo przez mikropłatności. Płatność do, dokonywana na niewielkim kwoty, umożliwiająca gracz kupowania lub zrobienia na elementach kosmetycznych do personalizacji swoich postaci, a także ukończenia wyzwania, aby zdobyć dodatkowe nagrody. Do tego celu wykorzystana jest wirtualna waluta zwana e, V-dolce. E, gra stopniowo ewoluuje, sukcesywnie otrzymując nowe zawartości w formie sezonów, okresów trwających ok, <laughs> dziesięć tygodni. dziesięć tygodni, aha. W maju dwa tysiące dwudziestego roku poinformowano, że gra ukaże nową platformach PlayStation pięć, czyli na tych konsoli Xbox X, konsola gier wideo stworzona przez Microsoft. Wydaje dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku wraz z premierą tych konsol i wraz z premierą, proszę, proszę. Wash and Go, dwa w jednym. Rozgrywka.
Podobnie jak inne gry, gatunek Battle Royale Fortnite Battle Royale umiejscawia graczy w wielkiej bitwie na rozległej mapie pojedyncze lub grupach od dwóch do czterech osób. Zadaniem graczy jest eliminowanie lub unikanie innych graczy. Do momentu, w którym na mapie pozostanie tylko jeden zwycięzca lub grupa. Gra zmusza graczy do interakcji, stopniowo zmniejszając dostępną dla nich bezpieczną strefę, wyjście poza którą może doprowadzić do utraty zdrowia i śmierci postaci growej. Podkreślam jeszcze raz, growej. Aby uzyskać przewagę nad przeciwnikiem, gracz muszą szukać broni i przedmiotów rozproszonych po mapie. Gra pożycza od Fortnite moż... Gra pożycza? Pożycza od Fortnite możliwości budowania struktur, mm, a gra, gracze mogą niszczyć różne obiekty i struktury w grze i wykorzystywać uzyskane materiały co do budowy nowych. Gra mm, w ograniczony sposób pozwala graczom z różnych platform komputerowych, osobistych konsol i urządzeń mobilnych grać na tej samej mapie ze sobą. Odbiór. Odbiór, odbiór. Fortnite Battle Royale stał się swoistym fenomenem porównanym przez analityków do sukcesów osiągniętych przez takie pozycje jak Blizzard. No, czwarty rok. Proszę, Minecraft. Dwa tygodnie po wydaniu liczba graczy przekroczyła liczbę dziesięć milionów. W marcu dwa tysiące osiemnastym szacowano, że ma ona ponad czterdzieści pięć milionów graczy, a trzy miesiące później, w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, Epic ogłosił, że liczba graczy osiągnęła sto dwadzieścia pięć milionów, mniej niż rok, a co najmniej czterdzieści milionów graczy grało w tą grę raz na miesiąc.
Według danych z marca dwa tysiące dziewiętnastego roku liczba graczy wynosiła prawie dwieście pięćdziesiąt milionów. W dwa tysiące siedemnastym roku gra została nominowana do nagrody w kategorii najlepszej gry tryb kooperacji przez P C Gamer. Czasopismo o tematyce gier komputerowych. W kwietniu tego samego roku gra została nominowana do nagrody mm, coroczne przyznawanie nagrody za wyróżniające się osiągnięcia w dziedzinie gier komputerowych przez Brytyjską Akademię Sztuk Filmowych Telewizyjnych. Nagroda po raz pierwszy została przyznana w dwa tysiące czwartym roku. Został Easter. No tego akurat nie przeczytam tej nazwy, także wybaczcie. W dwóch kategoriach dla najlepiej rozwijających się gier oraz dla gry z najlepszym trybem wieloosobowym. W dwa tysiące osiemnastym roku gra otrzymała nagrodę w kategorii najlepiej rozwijających się grupy oraz najlepszej gry wieloosobowej. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku Fortnite Battle Royale był najczęściej streamowaną i oglądaną grą na Twitchu. Yy, Twitch, może dłużej trochę pokażę. Wyprzedzająca dotychczasowe również zawierające tryby Battle Royale, czyli rozgrywki wieloosobowej. Gra play, czyli P U B G, też wieloosobowa. drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku D J i tu nazwa, której nie chcę przekręcać, zagrał wirtualny koncert w jednej z lokalizacji gry. Wydarzenie obejrzało ponad dziesięć milionów graczy. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego rok. Amerykański raper, wokalista, producent muzyczny.
Zagrał wirtualny koncert w jednej z lokalizacji gry. Ja jeszcze raz to przyznaję się bez bicia, że moja wiedza była znikoma co do gry i jako, że tak powiem, właściciela gry. Część wiedziałem, część po prostu łączyłem w pamięci z Minecraftem, czyli z grą, która no moim zdaniem skromnym, na, pomimo swojego wieku, myślę, że ma więcej graczy niżeli yy, ma, ma Fortnite. No ale to jest moje skromne zdanie oczywiście. Zachęcam do zostawienia komentarzy, łapki w górę. Mam nadzieję, że mi wybaczyłeś potknięcia, przemilczane, drogi widzu, nazwy, które nie jestem w stanie wypowiedzieć z uwagi na to, że moje English jest tak słabe, jak czasami pisownia, która jest zauważalna nieraz. Także mam nadzieję i dziękuję Wam za wybaczenie moich błędów. Przyznaję się do nich bez bicia, bowiem wolę szczerość niż powiedzmy garść obłudy czy kłamstwa. Przyznaję się do błędu, który popełniłem wczoraj, ale moje przeczucia po prostu były takie, drodzy mili, że e, był to powiedzmy, nie wiem, trzech, dwóch, dwie osoby, e, które napisały grę, e, a, a potem, żeby ta gra e, bardziej rozmuchać, e, sprzedali się, sprzedali prawa e, Epic Gamesowi i ja to tak po prostu takie miałem odczucie, takie miałem przeczucie. Jeżeli Was interesuje, dlaczego takie miałem przeczucie, to na takim prostym przykładzie. Jak chodziłem jeszcze do pracy normalnie fizycznie, zanim doszłem do bankomatu, to jakieś powiedzmy około trzech kilometrów przed bankomatem czy bankiem wiedziałem, że gotówka nie została przelana na konto lub jej po prostu nie ma. No ale to, są, to jest tak już całkiem z innej beczki, nie na temat gry. Natomiast powiem Wam szczerze, że dzisiaj będę pobierał uprawnienia. Mam nadzieję, że mi przyznają z tamtej strony. Jeszcze raz podkreślam, że z tamtej strony, czyli z tej wiedzy pantoflowej, jak to nazwałem, która jest potwierdzana przez Twittera, tam możecie się część wiedzy też na temat Fortnite dowiedzieć, jakie będą aktualizacje, jakie poprawki i tym podobne.
Mm, będziecie mieć tak zwaną mm, podkładkę Twittera, prawda? Jeżeli ktoś jest bardzo żądny wiedzy na temat aktualizacji. Natomiast z swojej strony jeszcze raz podkreślam, że nie jestem osobą idealną. To jest raz. Dwa, popełniam błędy, za które przepraszam. Trzy, dziękuję za uwagę. Cztery, jeśli coś wiedziałeś z tego i na ile wiedziałeś, to piszemy powiedzmy od dziesięciu do piętnastu, powiedzmy stu procent. Z tym, że liczę na waszą szczerość, czyli hashtag dziewięćdziesiąt powiedzmy, hashtag siedemdziesiąt piszemy i będę wdzięczny, bo potem będziemy urządzać yy, pytania na temat Fortnite i zobaczymy, ilu z was tak faktycznie yy, dotarło do was ta wiedza. Ja dziękuję za uwagę, za subskrybowanie, udostępnianie, polecanie, komentowanie i cóż, do następnego razu. Kłaniam się serdecznie. Zdrówka życzę. Marek Puma siedem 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 i Marek Puma. To są moje dwa kanały, na które serdecznie zapraszam i jeszcze raz ślicznie dziękując, życzę Wam wszystkim zdrowia i powodzenia. Hej, hej!